Hej, zawsze chciałem nakręcić taką serię i wygląda na to, że będę miał okazję. Otóż chodzi o serię związaną z eksperymentem biznesowym, sprzedażowym na żywo. Eksperyment polega na tym, że zamierzam przekazać zlecenie na wykonanie takich naklejek samoprzylepnych jednej z trójmiejskich firm drukarskich, takich zajmujących się drukiem, ale w oparciu o jedno bardzo konkretne kryterium, a mianowicie o kryterium nie ceny, nie szybkości wysłania oferty, tylko w ogóle wykonania albo szybkości wykonania follow-upu. Czyli wysłałem zapytanie do wszystkich firm dokładnie takie samo. Część firm chciała sprecyzować jakieś dodatkowe warunki, dowiedzieć się więcej, ustalić jakiej jakości czy w jakiej technice wykonania miało być to zrobione. No i wszystkie pięć firm przesłało mi już ofertę. Tyle tylko, że w ramach tego właśnie eksperymentu sprzedażowego ja na tą pierwszą ofertę nie zamierzam odpowiadać. Chcę zobaczyć, kto ponowi kontakt, kto skorzysta z follow-upu, kto odezwie się do mnie dzień, no już dzień minął dzisiaj, czyli dwa, trzy może dni później z pytaniem: hmm, panie Marcinie, no co pan sądzi, jakie pierwsze wrażenia, jak pan ocenia w skali od jednego do dziesięciu to, co przesłaliśmy? Jestem otwarty zarówno na formy wykonania, na technologię, na cenę. Nie będę się kierował najniższą ceną. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jaki jest follow-up. Mam zamiar nakręcić trzy odcinki. To był ten pierwszy właśnie z tego tematu, później drugi związany z tym, jak przebiega ten proces, jakie wnioski wyciągam z tego procesu follow-upowego, no i trzeci oczywiście z, ze zwycięzcą i z wnioskami, podsumowaniem, czymś, co może się również Wam przydać. Także pierwszy odcinek za nami, czekam, kto odezwie się w follow-upie. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.